Poczuj to, co ja czuję, powiedz. Poczuj to, co ja, elo. Poczuj to, poczuj to, ziomek, poczuj to, co ja, ziomek, czuję proste. Poczuj to, poczuj to, że żyjesz, człowiek. Ja to czuję, że żyję i jest się dobrze. Poczuj to, poczuj to, człowiek, że żyjesz tutaj w Polsce, żyjesz tutaj w Polsce. Poczuj to, co ja czuję, ziomek, poczuj to, ziomek, tak się da. Poczuj to, ziomek, tą atmosferę życia, poczuj to jest to, ziom, to jest rabia muzyka, poczuj to, co ja czuję, tej muzyce, człowiek, czuję, że żyję w niej i jestem dobry człowiek, i jestem słaby, jestem silny, nad silnymi, gram koncerty, gram na bity rymy, jestem sobą, bracie, jestem sobą, siostro, robię to, co chcę, czy poczuj ziom, poczuj atmosferę życia, poczuj to ziomek, poczuj jak ja lecę z tym bitem, ziomek proste, poczuj to, co ja mówię, poczuj to, co ja myślę, poczuj to, co ja widzę, własnymi rymami widzę świat, świat, który jest piękny, ale czasem jest zły i czasem niedostępny, niedostępny, wierz mi, poczuj to ziomek, powiedz, poczuj to, co ja czuję, człowiek. Poczuj to, poczuj to, co ja czuję, człowiek, czuję wszystko to, co leci ze mnie proste, poczuj to, leci rap, gra muzyka dla dzieci, poczuj to, ziomek, co ja czuję teraz, wierz mi. Poczuj to, ziomek, poczuj to, ziomek, wierz mi, poczuj tą rap muzykę, która prosto ode mnie leci. Poczuj to, ziomek, popatrz, ile pracy to wkładam, poczuj to, co ja czuję teraz i zaraz. Czuję to, ziomek, czuję ten chill proste, poczuj to, ziomek, jak wjeżdża bity proste, poczuj to, ziomek, jaki jestem tu wychowany, wychowałem się paczkowi, by grać rapy. Poczuj to, ziomek, poczuj to, co ja tutaj robię, poczuj to muzykę, która leci w obieg do ciebie proste, poczuj to, ziomek, poczuj to, co ja czuję proste, tej muzyce daje mi moc proste, ta muzyka daje mi moc, poczuj wibracje proste, poczuj tę muzyce, że hip-hop leci ode mnie proste, poczuj to, ziomek, poczuj to właśnie sercem, ja czuję to serce, czuję to moim kochanym wersem. Kochanym wersem czuję to, że nawijam proste, poczuję to, jak zaśpiewam to proste, odsłucham wtedy, zastanowię się, czy to było dobrze, poczuj to, ziomek, poczuj to, ziomek, tak. Poczuj to, ziomek, poczuj tak, jak to czuje człowiek, poczuj tą muzykę, którą daje ci ode mnie proste, poczuj to, ziomek, poczuj jak ja się czuję człowiek, gdy nawijam to powiedz, no to powiedz. Poczuj to, ziomek, jak ja to ziom nawijam proste, poczuj tą muzykę, która daje do ciebie proste, poczuj to, ziomek, no poczuj to, ziomek proste, poczuj to, ziomek proste, właśnie tak. Poczuj to, ziomek, to co ja czuję proste, daję ci mój hip-hop ode mnie dla ciebie proste, daję ci mój hip-hop i żyjesz ty proste, poczuj to, ziomek, poczuj to, ziomek, poczuj to, ziomek, poczuj to, ziomek, poczuj to, ziomek proste, daję ci ode mnie hip-hop i najlepsze wersy proste, poczuj to, ziomek, poczuj to moją rap grę, poczuj jaki jestem, jaki ja gram, ta ej.
Poczuj to ziomek, poczuj to ziomek, jak ja wjeżdżam na beat, jak gra beat koncert. Poczuj to ziomek, jak ja śpiewam o tym, poczuj ziomek. Poczuj to ziomek, poczuj, poczuj ziomek, poczuj ziomek, powiedz, powiedz, co myślisz o tym, poczuj. Poczuj o tym to ziomek, co ja piszę znowu. Poczuj to ziomek, jak ja piszę wersy dla ciebie. Poczuj to ziomek, poczuj, poczuj, poczuj. O tak, poczuj to ziomek, poczuj, jak ja nawijam te wersy dla ciebie proste. Poczuj to ziomek, jaki tutaj robię rap proste. Poczuj to ziomek, poczuj, poczuj, poczuj ziomek. Poczuj to ziomek, jak ja robię bity proste. Poczuj to ziomek, jak ja śpiewam dla ciebie proste. Poczuj to ziomek, jak ja śpiewam tutaj koncert. Proste to ziomek, proste.